Dzień dobry, witam na forexyestrader. Jest godzina 8:12, 8 grudnia. Rzućmy okiem na indeks. Wspominałem wczoraj w analizach przy okazji filmach wideo, że to wybicie rzeczywiście może zawrócić sobie poniżej tej linii i A może oznaczać, że jest to fałszywe wybicie, B może być to po prostu odrobinę większy oddech i myślę, że właśnie w takiej sytuacji jesteśmy. Mimo tego, że proszę zwrócić uwagę, wykres przetestował, jak zbliżymy sobie, ta świeca zielona przetestowała to wsparcie opór od dołu. To znaczy sugerowałoby to troszeczkę jeszcze większy spadek przez jakiś czas. Natomiast trudno powiedzieć, kiedy dokładnie zatrzyma się ten indeks, ponieważ jest bardzo duży popyt. Także mamy agresywny popyt, wybił się ładnie, przez jakiś czas zamykał 4-godzinne świece ponad tym wsparciem oporem i dopiero zaliczył jakąś przecenę. Także trzeba szukać dalej interesującego momentu do wejścia w rynek w pozycję długą, zamiast rozglądać się za sprzedażą w tym momencie. Waluty również zaliczyły jakąś odwilż, szczególnie euro, w momencie, kiedy nie dał rady stworzyć większych szczytów. Zaraz przejdziemy z wykresu 4-godzinnego na 30-minutowy i zobaczymy, co tam dokładnie się dzieje, bo tutaj też widać mniej więcej, że szczyty nie zostały osiągnięte i euro zszedł poniżej ostatnich minimów. Zatrzymał się na ważnym wsparciu oporu teraz i ważne po godzinie 9, jak się zachowa, czy wzrośnie przed 9, żeby spaść agresywnie, co jest bardzo prawdopodobne, ponieważ kurs nie miał siły rosnąć tutaj w tej fali, co możemy zwrócić uwagę na wykresie M30. Niektórzy nazywają to patternami harmonicznymi, rysują tutaj jakieś trójkąty i formacje. Tak naprawdę widać, że po fali spadkowej, fala, która zaczęła rosnąć, to jest ten odcinek, zaznaczę go wyraźnie, ten odcinek nie ma tutaj typowo dużego mega popytu. I to znajdziecie Państwo też taką informację w jednym z filmów instruktażowych, które nagrywałem wczoraj, mówiąc o tym, że ta fala nie ma siły wzrostu i to jest tylko kwestia czasu, że albo zawróci w dół agresywnie, albo znajdzie się ten mega popyt, który wystrzeli agresywnie do góry. No tak się nie stało, nie wystrzeliło. Zgodnie tutaj z tym, jak pokazywał popyt, podaż w tej fali, że rośnie, ale słabo, nastąpił odwrót. Odwrót, który zatrzymał się na poziomie wsparcia oporu na wykresie 4-godzinnym aktualnie. Tutaj notabene też nie ma super naporu sprzedawców, ale jest to naturalne po tym, co się stało w tym momencie. Także tutaj sprzedaż mogłaby rozpędzić się w dół bardziej agresywnie, wtedy powrócilibyśmy do średniego czy dużego trendu spadkowego na H4, o którym to mówię, że ten trend do końca dla mnie się nie zmienił jeszcze, mimo tej fali. Także ta fala była większym oddechem tak naprawdę w mojej opinii. Natomiast zobaczymy, czy ta fala rzeczywiście, ostatni trend spadkowy będzie miał siłę się rzeczywiście rozwinąć szybciej. Jeżeli on zacznie szybciej tutaj spadać, to znaczy, że jesteśmy w średnim, dużym trendzie znowu spadkowym i może nastąpić akceleracja spadku w dół. To byłby wariant bardziej interesujący niż kolejny wzrost niewyraźny na wykresie M30 pod kolejne niewyraźne wzrosty na wykresie M30. Także taka różnica, że spadek bardziej interesujący byłby w tym momencie niż wzrosty, które nie prowadzą donikąd, bo wcześniej tutaj, proszę zwrócić uwagę, ta fala po spadku, fala wzrostowa donikąd nas nie zaprowadziła, ani nie dała zarobić 100, 200 czy 300 punktów w tym odcinku, ani też nie były to szybkie wzrosty, ani na spadkach też nie można było tutaj zarobić. A w momentach, kiedy wracamy do średniego czy dużego trendu spadkowego, szybko można zarobić łatwiejszy pieniądz na spadku. Także dziękuję bardzo za uwagę. Zapraszam na pozostałe filmy instruktażowe.